Dzisiaj zapraszam na propozycję obiadową. Przygotujemy miseczkę a'la sushi z pysznym łososiem i warzywami. Idealna w domu oraz jako posiłek do pracy. Do malaksera przekładamy 150 g różdżek kalafiora, który rozdrabniamy na tzw. ryż z kalafiora. Uważamy, aby nie był za drobno zmielony. Można również użyć już gotowego ryżu z kalafiora, który jest dostępny w sklepach. Na patelni rozgrzewamy łyżkę masła klarowanego i na gorący tłuszcz przekładamy kalafiora. Podsmażamy go przez około 2-3 minuty, mieszając co jakiś czas. Doprawiamy go czosnkiem granulowanym oraz solą. Następnie dolewamy około 100 ml wody i pod przykryciem dusimy go przez kilka minut. Można przemieszać co jakiś czas. Posypujemy go łyżeczką czarnych nasion sezamu i smażymy jeszcze chwilę, aby pozbyć się ewentualnej wody, po czym odstawiamy na bok do przestudzenia. Z kawałka łososia około 150-gramowego pozbywamy się skóry, a następnie kroimy go w większą kostkę. Zamiast łososia można użyć na przykład krewetek. Pokrojonego łososia doprawiamy solą oraz mielonym pieprzem. Na patelni rozgrzewamy łyżkę masła klarowanego i podsmażamy rybę przez kilka minut. Gdy będzie gotowa, stawiamy na bok do przestudzenia. Tutaj również możecie zamiast świeżego łososia użyć łososia wędzonego. Wtedy wystarczy go tylko rozdrobnić i dodać na późniejszym etapie na talerz. Dalej kroimy w kostkę warzywa. Będziemy potrzebować około 100 g ogórka oraz 50 g papryki. Dojrzałe awokado kroimy. Będziemy potrzebować tylko jedną połowę, którą kroimy również w kostkę.
Pod koniec skrapiamy je sokiem z cytryny. Wszystkie składniki mamy już gotowe, więc przekładamy na talerz. Na początku kalafior z sezamem, rozprowadzamy go dokładnie po całym dnie talerza. Kolejno dodajemy pozostałe składniki: łososia, ogórek, awokado oraz paprykę. Pod koniec udekorowałam jeszcze talerz pociętymi plasterkami ogórka. Jako ostatni pozostał nam do przygotowania sos, który zrobimy ze 100 g śmietany 18%. Można również użyć np. jogurtu greckiego oraz 1-2 łyżek sosu sojowego. Mieszamy i gotowym sosem polewamy sałatkę. Na końcu możemy jeszcze posypać nasionami sezamu i gotowe. Wszystkie potrzebne składniki znajdziecie w opisie do tego filmu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na mojego bloga tłustegary.pl.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.